Zapraszamy na pierwsze piętro Zenitu.
Kurwa. Halo, halo, witam serdecznie. Tak klimatycznie, romantycznie. Powiem wam szczerze, że jestem zajarany niemożebnie wręcz. Jestem wielkim fanem Obcego i to już od bajtla. Każdą część, począwszy od Ósmego Pasażera Nostromo przez Obce do części trzeciej, nawet ciulatą część czwartą, Obcy i Predatory, Predatory 2, w kosmosie, na ziemi, pod lodem, na lodzie tańczące. Wszystko widziałem po 20 razy. Także na tą grę czekałem wielce, szczególnie że na Alienie Colonial Marines, na którego również czekałem długo, zawiodłem się tak, że po zobaczeniu go na tubie nawet w niego nie zagrałem. A tutaj po prostu nie tyle, że były wielkie nadzieje jakieś, z czym po prostu podszedłem o tak, ale z wielkim, wielkim entuzjazmem i naprawdę wielki kredyt zaufania w tej grze pokładam. Dzisiaj zakupiłem, jak można było zobaczyć na filmie, nie obyło się bez trudności. I to jest sam początek, jeszcze gra nie odpalana. Znaczy odpalałem, zobaczyłem, czy działa. Poziom wysoki, rekomendowany dla gry Obcy Izolacja. Jedziemy. Czy chcę na pewno rozpocząć nową grę? Tak, na pewno chcę. Ledwo widoczne. Okej, w porządku. Bardzo mi się podoba stylistyka, dźwięk, dosłownie wszystko. Także zasłoniłem żaluzję, klimat jest i zaczynamy. Będzie intro. Jeżeli ktoś chce od razu do gry, to niech sobie przewinie na filmie. A ja się zamykam.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas, are dead.
Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo. Signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We?
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
No, stwierdzam, że klimat od samego początku generalnie trzymie, chyto za jaja i nie puszcza. Oprawa dźwiękowa, dubbing, jak już w tym momencie widać, oprawa graficzna trzymią, trzymią, tak po naszymu. Naprawdę, naprawdę wysoki poziom. Zresztą można zobaczyć, gram na praktycznie najwyższych ustawieniach w rozdzielczości Full HD. Jakość tekstur jest, no, naprawdę wysoka. Wszystkie oświetlenia, odbicia światła, te takie staromodne, znaczy nowoczesne, ale na starą modłę komputery. Wszystko stylizowane właśnie na klimaty pierwszego filmu z serii Obcy. Coś pięknego. Dobra, jadymy. Jeszcze ta czcionka nawet przy przyciskach. Zaloguj się. Wszystkie kończyny, które widać, kiedy się wykonuje różne czynności. No niestety patrząc w dół nie widać nóg. O, kuboty. Patrzcie, fizyczne kuboty nawet. Niesamowite. Po prostu coś pięknego. Muzyka, takie te wszystkie dźwięki, wszystko w stricte klimacie właśnie pierwszego Obcego. Dla mnie magia. Dla mnie po prostu prawdziwa magia. Możemy zamknąć tu kapsuły. Cudo, po prostu stylistyka, tutaj cała graficzna oprawa, otoczka to jest po prostu pierwszy Obcy. To jest żywcem wyjęte. Już w tym momencie ukłony dla dewelopera. Po prostu ja się jaram. Niesamowicie. Po prostu sobie wszystko tu sobie spenetrujemy ostrożnie. Te takie delikatne mgiełki, bajerki, światełka, cienie. Coś pięknego. Dostęp do terminali. Co my tu mamy? No, możecie sobie zatrzymać, sami przeczytać. Okej. Tutaj takie o. Gdzie to się z tego wychodzi? Q. Dobra. Takie smaczki. Tutaj bety. Zaś kuboty. Okej. Co my tu mamy? Cygarety. Ktoś tu kurzy cygarety marki Gold. Jakiś dźwięk niepokojący tutaj do mnie dobiega. Ubierz się. To jest cel, który mam zrobić, ale jeszcze za tym. Czyżby to była gazeta, którą cyborg dusił Ripley w pierwszym filmie? Ej, zapisy gry mamy przy takich, przy maszynkach, że tak powiem, emergency. Nadpisać gry. Jeszcze nie chcę. Bardzo ciekawy bajer. Na myśl przywodzi mi delikatnie Resident Evil, gdzie zapisywało się na maszynach do pisania. Dobra. Trza sie... Co to mamy? Crew roster. Co zrobiłem? Zepsułem. Dobra, trza sie ôblyc. Nie bydymy tak po nagu łazić.
Dobra. Cel osiągnięty, ubierz się, jestem duża. Gramy tutaj, jak już mogliście kapnąć się po intrze. Myślę, że łatwiej mimo wszystko będzie się zorientować ludziom obeznanym w klimatach filmowych. Gramy córką Ellen Ripley w czasie, kiedy po zakończeniu akcji pierwszego Obcego, kiedy Ellen dryfuje już gdzieś tam w przestrzeni, a jej córka stara się właśnie ją znaleźć. O, brauza! No cóż, nie tego, nie było w planach myć się generalnie w ubraniu, no ale jak już się przydarzyło, no to cóż, dobrze. Idźmy dalej. Staram się tak nie przegadać akcji jakoś tak, nie niszczyć klimatu, ale może mi się gęba nie zamykać skuli tego, że naprawdę wszystko tutaj póki co... A! Coś troszkę potraciłem. Wszystko naprawdę póki co wybitnie wręcz mi się podoba. Także tu będę powoli sobie właśnie te klimaty zgłębiał. Tutaj mamy skafandry. Czyżby miała nas czekać ta sama scena do pierwszego Obcego, gdzie to Ripley w samej bieliźnie przedzierała się skrzętnie do skafandra, żeby potem Obcego wysłać w przestrzeń kosmiczną? Może, może. W zasadzie tutaj posyłam niezłe, niezłe spoilery, jeśli chodzi o pierwszy film, no ale myślę, że ludzie, którzy w to grają, raczej styczność z pierwszym filmem z serii Obcy mieli już. Jakaś murzyna! Tak, że tak powiem. No racism at all. Tu jakiś giemboj.
Taylor, good morning.
Dobra.
Ripley, it's certainly not good, and I very much doubt it's morning either.
Co, a to nie jest chyba murzyna, nie? Chyba nad wyraz.
I feel like death.
Czy jakby się miała zejść, to ja też chyba jakaś ryma, że chycił, jak żech leciał po tego Obcego do Silesii w
I don't know how you prevent legacy, but
You get used to it.
Katowicach.
I don't do long very often.
Fajnie, postać moja nie jest taka niema, jak na przykład
Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
Gordon. To fajnie.
The loss of the Nostromo and its the company money.
Fajnie, możemy się tak ten, można się wychylać.
It's important we find out what happened.
Tak, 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 tak. Ale amnezja.
If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors.
Wiecie, o co chodzi. Bardzo fajne modele postaci, bardzo dobrze zdubbingowane.
That was insensitive.
Fajnie.
Realize your mother has been missing for 15 years and
A, czyli to jest 15 lat właściwie już po akcji pierwszego Obcego. Okej. Co mamy tutaj w terminalu?
It's okay. Both get what we want, right?
Osobiste. Incydent na Nostromo.
Send you some signals.
Właśnie, tu jest opisane to, co
He's probably been up for hours.
I'll catch up with him.
działo się na Nostromo. Page up, page down. Gdzie mam przycisk page down? Tutaj. A podświetl. A jak zjechać na dół? Page up, page down. Dobra, ja jestem jakiś upośledzony. Nie, znaczy tu potrafię zjechać na dół, ale na udostępnione nie potrafię zjechać. Okej, to sobie jeszcze obcykam.
Co my tu mamy? Naval Cookbook. Czyli jak warzyć. Jak warzyć na statku kosmicznym. Co tutaj mamy? Środek spajający części. Weź wszystko. Okej. Znajdź plany, które pozwolą ci stworzyć przedmioty z zebranych części. Bardzo fajnie, czyli będzie coś w formie craftingu. Me like a lot. Tutaj piękne, naprawdę piękne, sugestywne oświetlenie. Boże, strasznie mi się podoba. Cała stylistyka po prostu mnie miażdży. To jest to, czego chciałem od gry, od solidnej gry w klimatach Obcego. Boombox można puścić. Tak, hipciuś. Także klimaty są po prostu, jak widać, cały czas będę w kółko powtarzał to jedno, ale no mnie miażdży w każdym razie. Mnie miażdży. Dobra, wracamy się nazŏd. Teraz sobie obejrzymy tu. O! Te dymki, takie to wszystko, matko. Na mocnym kompie cud, po prostu miód. Pomimo, że wymagania nie są jakieś strasznie wysokie, u mnie to śmiga w 60 klatkach, czego nie widać na tubie przynajmniej, a wymagania mam, znaczy Obcy mam tam nasztalowane prawie na full. Także o, co my tu mamy? To jest laboratorium, gdzie ściągali w pierwszym Obcym twarzoprzytulacza z pana, którego tam, że tak powiem, zapłodnił.
A well-maintained ship.
Dobrze, kolega jest. Fajnie, że widać, że babka jest niższa trochę od niego. Realistyczne, bo jak wiadomo, kobieta jest przeważnie niższa od mężczyzny, czy nie zawsze. Na przykład ode mnie większość kobiet jest wyższa, ale to nie o tym mowa.
Is Taylor up yet? She's not a
Strasznie ładne gęby. Czy mruga? Mruga, wszystko. Fajna mimika, ładny dubbing. Boże, strasznie fajne. Bardzo mi się wszystko podoba. Superowo jest. Gra ponoć do tego jest dość długa. Zajmuje około 15-16 godzin na tym trudnym poziomie, żeby ją sobie obcykać, co też mnie cieszy, bo już bokami wyłożą mi gry na 4-5 godzin. No, ważyła 24 giga. Całe szczęście, jako że kupiłem ją w formie fizycznej, nie musiałem tego ściągać ze Steama, bo jak dołożyć do tego, że zawsze przy ściąganiu ze Steama rozłącza mi internet, to chyba dostałbym przysłowiowej kurwicy. Dobrze, mam pogadać z Samuelem. O, mamy mapę. Bardzo mi się to podoba. Teraz tak, idź na mostek na odprawę. Idźmy, matko, na przysięgę. Dobra, mostek na odprawę, tam, okej. Idymy na odprawa. Tutaj fajnie, fizycznie te klamory się walają pod nogami.
Bardzo mi się to również podoba. Jak można zauważyć, wszystko. Te takie nawet pierdółki, jak puszki, jak w Aschenbecherze z cigaretów popiół. No strasznie. Detale, detale, po prostu imersja, sugestywność.
Hope you all had a restful journey.
To jest to.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
She was a wreck when I bought her.
To jest to.
Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
To jest stara biurwa.
You said we're approaching Sevastopol Station.
Pewnie zginie jako jedna z pierwszych.
Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right?
A to jest... Nie, to nie jest Murzyna, jednak się pomyliłem, sorry, to obraziłem ją.
I'll hail Sevastopol and arrange boarding immediately.
Znaczy, to nie żeby nazwanie kogoś Murzynem miało go obrazić, nie? Ale może ją akurat obraża.
Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing?
SMG loaded and calibrated. Approach vector locked.
Akcja, jak widać, rozkręca się powoli, nie ma hitchcockowskiego trzęsienia ziemi.
Let contact and say hello.
Channel open, Captain.
Mi się to podoba.
Does everyone have their briefing?
Czuję, że to będzie na tej zasadzie, że jest jedna z nielicznych gier, którą miałem zamiar nabyć, a nie obejrzałem jej do połowy na tubie i tym samym nie zepsułem sobie przyjemności na szczęście.
You can watch the approach on the monitors.
Także no, bardzo jestem z siebie dumny i polecam to wszystkim. Co było? Weź plik odprawy gdzieś miałem. A, tutaj, okej.
Can we see it?
Switch to monitors.
Boże, oprawa dźwiękowa.
Sevastopol Station.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Weyland
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside, over.
This is Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again?
In lockdown.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving.
Taylor, Ripley, hold on!
Samuels! Taylor! Respond! Anybody!
No, moi państwo, miazga generalnie w dalszym ciągu i sprawia wrażenie, że z czasem może być jeszcze lepiej, a jeszcze w zasadzie nic się nie działo. Jeszcze nawet główny, ociekający śpikami antagonista się nie pojawił. Także wszystko jeszcze przed nami. Czyli hitchcockowskie trzęsienie ziemi w zasadzie mamy już za sobą. Teraz wedle starożytnych reguł powinno stopniowo rosnąć napięcie. A w tym momencie ja robię brutalne cięcie i chciałem bardzo gorąco zaprosić was. Dzisiaj mamy 7 października, dla zorientowanych, bo wiem, że ta wiadomość może za jakiś czas stracić, że tak powiem, ważność. Dzisiaj na godzinę 20:00 postaram się być punktualny na serwis Hitbox TV, gdzie w opisie filmu na dole znajdziecie link, gdzie grę będę ogrywał na żywo. Po prostu będę ją streamował, komentował, ogrywał na żywo. Także serdecznie zapraszam, gdzie razem będziemy mogli trzęść batkami, a oprócz tego Obcy jeszcze pewnie pojawi się w jakiejś formie na YouTubie, a tymczasem ucinając w tym momencie, cóż, miazga. Ja zapraszam serdecznie na audycję na żywo, a tymczasem trzymajcie się, dzięki, pa pa.
Und er geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran, und im Dunkeln spricht er dann eine andere an.